I na koniec gra, którą ostatnio zakupiłem, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, detale średnie. Klatki w przedziale od czterdziestu do sześćdziesięciu pięciu ze średnią pięćdziesięciu klatek na sekundę. Karta graficzna pod pełnym obciążeniem osiągnęła temperaturę siedemdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słowem podsumowania, ten komputer składałem z pozostałości po modernizacji mojego głównego komputera. Dokupiłem jedynie płytę główną, dysk twardy.